Dawnośmy się nie widzieli w tej scenerii. Mówię oczywiście o cykielach pytań, a tu niby Nirwana, ale widzę, że Państwo jak Pinkertonowie. Pinkertonowie mieli taką dewizę reklamową: my nigdy nie śpimy. A więc Państwo też tu Nirwana, nie Nirwana, ale pytania Państwo mi przesyłają, za co jestem oczywiście wdzięczny. No i przechodzę do pierwszego pytania. Pan Andrzej Niemiec. Szanowny panie redaktorze, jaki interes pana zdaniem ma Rosja w oskarżaniu Polski o kolaborację z Hitlerem i udział w Holokauście? Ostatnio takie oskarżenie ze strony Putina i jego ludzi padały wielokrotnie. Czyżby i ruscy szachiści liczyli na jakieś profity z podpięcia się pod roszczenia żydowskie umocnione ustawą czterysta czterdzieści siedem? To kilka interesów tutaj Rosja ma. Po pierwsze, że oskarżanie Polski o kolaborację z Hitlerem pozwala odsunąć w cień zapomnienia kolaborację rosyjską, sowiecką z Hitlerem, bo to przecież nie Polska podpisała dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pakt Ribbentrop-Mołotow, tylko Mołotow podpisał z jednej strony, a Ribbentrop z drugiej. No, że potem Hitler na Rosję napadł, to tylko podobno uprzedził, tak jak mówił Wiktor Surow, uprzedził sprytnie rosyjski atak przez terytorium polskie na Niemcy. W związku z tym tutaj to jest pierwsza, pierwszy interes, jaki Rosja ma. Po drugie, w ten sposób Rosja włącza się w skoordynowaną politykę historyczną niemiecką i żydowską. Niemiecka polityka historyczna zmierza do zdjęcia z Niemiec odpowiedzialności za drugą wojnę światową, a żydowska polityka historyczna zmierza do zagwarantowania środowiskom żydowskim, zwłaszcza przemysłowi Holokaustu, możliwości materialnego eksploatowania Holokaustu. No i w sytuacji, kiedy Rosja też przyłącza się do tego, żeby narodowi polskiemu przyprawić taki odrażający wizerunek narodu morderców, jak najbardziej jest to na rękę i Niemcom, i Żydom. Jeśli to jest drugi interes. Trzeci interes jest taki, że no, jeśli Żydzi uzyskają te roszczenia, znaczy jeśli Polska zadośćuczyni tym żydowskim roszczeniom, to może to doprowadzić do pewnych przesunięć na scenie. Widać wyraźnie, że Rosja próbuje wchłonąć Białoruś i w ten sposób przesunąć się na zachód, w ten sposób by graniczyła tutaj z Polską nie tylko przez obwód królewiecki, ale również przez ten dosyć długi odcinek granicy białoruskiej. No i przypomnę opinię, przypomnę opinię sowieckiego jeszcze ministra spraw zagranicznych Edwarda Szewardnadze, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku na spotkaniu ministrów spraw zagranicznych O B W E w Wiedniu powiedział, że Związek Radziecki nie ma nic przeciwko zjednoczeniu Niemiec, ale jeden warunek stawia, żeby między zjednoczonymi Niemcami a Związkiem Radzieckim była utworzona strefa buforowa. Otóż Zjednoczone Niemcy, jeśli Żydzi, bo Żydom to ani, Żydów to ani ziębi, ani grzeje, więc mogą nie mieć nic przeciwko temu, żeby doprowadzi-, Niemcy doprowadziły do całkowitego zjednoczenia, to znaczy do wchłonięcia tak zwanych ziem utraconych. No i tutaj za tę cenę żydowska społeczność międzynarodowa uzyska akceptację dla, dla Judeopolonii utworzonej z części terytorium Rzeczypospolitej Polskiej i z części terytorium Ukrainy, której rozbiór chyba już jest faktem, nie tylko w sferze faktu, ale również w sferze prawa. Także jest bardzo dużo interesów, dla których prezydent Putin tak się zachowuje, jak się zachowuje, to znaczy tak dokazuje. No a nasi dygnitarze właściwie można powiedzieć tak, że opierając się czy trzymając się kurczowo nogawek prezydenta Trumpa, mogą się strasznie nadziać. No i to jest najbardziej tam przygnębiające. Proszę Państwa, pan Łukasz Sowul. Słynny wyrok w sprawie słynnej Kasi rozniósł się już echem po Polsce, co niestety odbiło się również na panu. Chciałbym jednak, jednak zapytać o prawny aspekt tej sprawy. Otóż sąd orzekł milionowe odszkodowanie od Kościoła katolickiego na podstawie artykułu czterysta trzydziestego Kodeksu Cywilnego, to jest odpowiedzialność osoby powierzającej wykonanie czynności osobie jej podlegającej. Otóż przepis ten stosuje się wyłącznie do szkody wyrządzonej przy wykonywaniu czynności. W doktrynie o orzecznictwie podkreśla się, iż chodzi tutaj o zachowania bezpośrednio związane z daną czynnością, gdyż w przeciwnym razie prowadziłoby to do kuriozalnych wyroków, jak odpowiedzialność pracodawcy w przypadku kradzieży czy gwałtu przez swojego pracownika. W związku z powyższym, czy nie wynika z tego, iż zdaniem sądu Kościół zatrudnia księży w celu gwałcenia dzieci? No, taki wniosek <laughs> można było wyciągnąć z tej całej awantury. Ja myślę, że wyrok rzeczywiście jest kuriozalny i tylko dlatego się nim zająłem, bo rzeczywiście on stanowi niebezpieczny precedens. To zresztą nie tylko ja zauważyłem, ale również ci, którzy ten, którym się ten wyrok podobał, bo oni mówili, że on ma charakter rewolucyjny. To prawda. On wywraca do góry nogami dotychczasowy porządek prawny, także warto pamiętać, kto ten wyrok wydał. Sędzia, pani sędzia Anna Łasik, a zatwierdził go Sąd Apelacyjny w Poznaniu. Więc rzeczywiście jest to niepokojące, bo ten wyrok wprowadza zasadę odpowiedzialności zbiorowej. Tam nieudolnie maskuje. Czytałem uzasadnienie tego wyroku, więc już przesiąknięte ono jest fałszem i krętactwami, ale mam nadzieję, że kasacja w Sądzie Najwyższym doprowadzi do jakiegoś, do anulowania tego wyroku, do uchylenia tego wyroku i w ten sposób trochę zablokuje rodzący się w Polsce przemysł molestowania. Pan Joe Syfus. O, szanowny panie Stanisławie, czy to, co piszą, jest prawdą, że pana podstępnie w Stanach obrzezano, tak jak osiemdziesiąt pięć procent wszystkich amerykańskich mężczyzn? No proszę pana, ja nie jestem amerykańskim mężczyzną, tylko polskim. Nie przypominam sobie, że byłem kilka razy w Stanach Zjednoczonych, ale nie przypominam sobie, żeby mnie kiedykolwiek tam obrzezywano. Rzeczywiście z tym osiemdziesięcioma pięcioma procentami to coś jest na rzeczy, bo amerykańskie szpitale, nie wiem z jakiego powodu, ale stosowały obrzezanie, lekarze stosowali obrzezanie samowolnie wobec wszystkich noworodków płci męskiej. I dopiero, o ile pamiętam, jakiś Polak zwrócił na to uwagę i odwołał się do niezawisłego sądu i w ten sposób położył kres tej praktyce. Ale rzeczywiście, no, proszę Państwa, gdzie mądry człowiek ukryje liść? W lesie. A jak nie ma lasu, to co zrobi? A to zasadzi las, żeby schować wielmiś. I teraz jak osiemdziesiąt pięć procent amerykańskich mężczyzn będzie obrzezanych, to już <laughs> nikt nie odróżni, który jest który. I to jest, mówię, to jest bardzo sprytne ze strony promotorów tej, tego przedsięwzięcia, którego ja na szczęście uniknąłem. Pan Robert Wyszyński. Witam serdecznie pana Stanisława oraz całą redakcję. Mam do pana pytanie odnośnie nieubłaganie zbliżających się roszczeń żydowskich, a mianowicie, jeśli pewne już by było, że musimy takie roszczenia uiścić, to czy nie lepiej byłoby zwrócić się do Rady Żydowskiej o przedstawienie wykazu gruntów i nieruchomości, za które te roszczenia mają być wypłacone? Celem tego może być znacznie, znaczne obniżenie kwoty roszczeń lub co najmniej uzyskanie trochę czasu. Co pan o tym sądzi? Pozdrawiam serdecznie i życzę Polsce więcej tak zaangażowanych osób jak pan. No, myślę, że to nie jest dobry pomysł, dlatego że po pierwsze nie bardzo wiadomo, do kogo ta, z takim, taki postulat skierować, bo nie ma żadnej rady żydowskiej, która by miała, dysponowałaby możliwościami. Jest tam rabin, pan Schudrich, jest tam, są gminy żydowskie, ale to one nie mają możliwości. Jeżeli już, to one, do nich się odwołują władze państwowe na gruncie ustawy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o stosunku państwa do gmin wyznaniowych żydowskich. Tam rzeczywiście coś takiego jest. Natomiast ta ustawa czterysta czterdzieści siedem, co podkreślam, odnosi się do tak zwanej własności bezdziedzicznej. Zatem nie ma żadnego powodu, żeby wdawać się tutaj z żydowskimi organizacjami przemysłu Holokaustu w jakiekolwiek rokowania. Szkoda, że Sejm, no, z inspiracji rządu, odrzucił dziewiętnastego lipca ustawę antyroszczeniową, która rzeczywiście pozwalałaby zyskać na czasie. Natomiast wdawanie się w takie rokowania o nic innego, na niczym innym <clears throat> stronie żydowskiej by tak nie zależało jak na tym. Pan Michał Kowalczyk. Jak pan myśli, czy w przyszłorocznych wyborach na Dudę wyskoczy ktoś jeszcze, tak jak w dwa tysiące piętnastym roku wyskoczyła osoba legitymująca się dokumentami wystawionymi na nazwisko Anna Grodzka? No już wyskoczył przecież, już wyskoczył pan Szymon Hołownia. No jeszcze panu mało, proszę pana, jeden pan Hołownia wystarczy za trzy osoby legitymujące się dokumentami, nawet nie z uwagi na jego osobiste zalety czy polityczne, tylko z uwagi na, że tak powiem, jego impresario, którym jest pan Michał Kobosko, do niedawna funkcjonariusz potężnego, wpływowego amerykańskiego think tanku pod tytułem Rada Atlantycka, więc stąd tutaj bije źródło mocy i atrakcyjności pana Szymona Hołowni. Już się to stało, już się to stało. Pan Roman Rupowski. Tydzień temu gdzieś w internecie czytałem, że pan to przewidział. Czy to prawda? Fragment artykułu Stanisława Michalkiewicza z pierwszego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku. Pani Tokarczuk najwyraźniej rychtowana jest na laureatkę literackiego Nobla, z czego najwyraźniej zdaje sobie sprawę i uwija się jak w ukropie, żeby własnymi siłami pomóc bogini Fortunie. Rzeczywiście napisałem coś takiego i muszę <laughs> powiedzieć, no, nie wspierały mnie może jakieś proroctwa, bo ja nie mam zdolności profetycznych, tylko wyciągam wnioski z faktów powszechnie znanych, a pani Tokarczuk rzeczywiście była nadymana intensywnie przez niektóre środowiska, a wiadomo, że bez nadymania nikt, żeby nawet nie wiem, no, przemawiał językiem ludzi i aniołów, na żadną Nagrodę Nobla bez nadymania liczyć nie może, a ponieważ pani Tokarczuk była nadymana i to od wielu lat, w związku z tym no, nie trudno było się domyślić, że tu, że tak powiem, ukoronowaniem tego nadymania będzie Nagroda Nobla w dziedzinie literatury. No i tak się stało, także nie wymaga to specjalnych proroctw. Pan Krzysztof Mich. Witam, szanowny panie Stanisławie, jakie jest pańskie zdanie na temat Louis de Funes? Jeden z moich ulubionych aktorów, pan jest, panu jest blisko do Francji i z tego co wiem, więc sądzę, że ta postać nie jest panu obojętna i anonimowa. Lubi pan go, jego filmy, może zna pan jakieś fakty z jego życia. Z tego co wiem, był bardzo konserwatywną osobą, niezniszczoną przez lewactwo, co już wtedy we Francji chyba się pleniło. Pozdrawiam, życzę dużo zdrowia. No, rzeczywiście lewactwo się pleniło we Francji. No, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku to już naprawdę się pleniło. O ile mi wiadomo, Louis de Funes w tym nurcie się nie plasował. Ja nie znam żadnych takich faktów z jego życia, natomiast no, lubiłem go jako aktora komediowego, który w dodatku miał tę zaletę, że potrafił grać mimiką. Mimika Louis de Funes rzeczywiście <laughs> czasami wyrażała więcej niż jakiekolwiek dialogi na cztery nogi. No i to rzeczywiście jest, to była wielka sztuka aktorska. Także podobały mi się filmy z jego udziałem, no to bo on był aktorem komediowym, on był aktorem charakterystycznym. Pan Tomasz Seweryn. Kowalski, jak, Kowalski, jak skomentuje pan pomysł ministra Tadeusza, ale dlaczego Kowalski? Kościńskiego z a propos obligacji na zero procent z loterią fantową. To znaczy wykupujemy obligacje na zerowy procent, ale w zamian bierzemy udział w losowaniu cennych nagród. Podobno główną nagrodą, nagrodą ma być jeden z miliona samochodów elektrycznych. I tak trochę odbiegając od tematów codziennych z racji wykonywanego zawodu, kucharz, chciałem zapytać o ulubioną potrawę wigilijną. Życzę wesołych świąt i pomyślności w nowym roku. Proszę pana, no tu ja się nazywam Michalkiewicz, więc pan chyba się pomylił, ale nieważne. Jest, uważam ten pomysł za, uważam ten pomysł za no, naciągactwo, mówiąc krótko, dlatego że to <laughs> jest, te obligacje mają być stuletnie, <laughs> więc ileż tych samochodzików elektrycznych, proszę państwa, nie no, mam nadzieję, że tu zresztą odwołuję się do pewnego wydarzenia z przeszłości, premier Leszek Miller kiedyś chyba wydrukował i chciał sprzedać obligacje dwudziestoletnie na dwa miliardy złotych i o ile pamiętam, nie sprzedał ani jednej. Widocznie lichwiarze nie wierzyli w to, że Polska za dwadzieścia lat będzie w stanie jakiekolwiek obligacje wygłowić, a za sto lat, dobry Boże, za sto lat to może być koniec świata. Natomiast jeśli chodzi o potrawę wigilijną, no to te potrawy wigilijne to są takie ulubione, rozmaite ze względu na region. Na przykład w Wielkopolsce, o ile wiem, to na wigilijną, wigilijną potrawą jest zupa piwna. Ja jadłem to u mojej świętej pamięci siostry, która wyszła za mąż za takiego właśnie człowieka z rodem z Wielkopolski. I on tę zupę piwną tam przyrządzał na Wigilię, bo z kolei ja pochodzę z Lubelszczyzny, w związku z tym tam jest barszcz czerwony z uszkami grzybowymi. Bardzo lubię barszcz czerwony z uszkami. To taki postny, a na przykład jak nie ma postu, to lubię barszcz czerwony z kołdunami. Także to są takie, ale w Wigilię oczywiście żadnych kołdunów się nie je. Barszcz czerwony z uszkami, potem pierogi z kapustą i grzybami, taka kapusta z grzybami, bardzo, no wszystkie. Jeszcze w dzieciństwie przypominam sobie, że no jadło się u nas w domu na Wigilię rybę smażoną i muszę panu powiedzieć, że nie mogę odnaleźć tego smaku. Nie mogę odnaleźć tego smaku. Nie wiem, co to się... Chyba, że trzeba by dzieckiem z powrotem zostać, żeby te smaki utrafić. No i kluski z makiem jeszcze się u nas jadło. Ale mówię, jeśli chodzi o taką ulubioną potrawę Wigilii, nie wyobrażam sobie Wigilii bez barszczu z uszkami. No i skoro pan jest kucharzem, no to muszę powiedzieć, że zazdroszczę panu, dlatego że kucharz to jest artysta. Malarz działa na jeden zmysł, muzyk działa na jeden zmysł, a kucharz działa na wiele zmysłów, bo i na smak, i na wzrok, i na powonienie. No nie na słuch nie działa, ale to jakoś tam mniejsza. Także kucharz jest artystą wielostronnym, wieloaspektowym. Pan Michał Myszor. Jak się pan odniesie do tekstu OKO press, w którym twierdzą, iż zbierając pieniądze na wykup mieszkania okłamał pan ludzi, gdyż ma pan drugie, a rzekomo sugerował pan, że czeka pana wylądowanie na bruku. Za brak polskich znaków przepraszam, nie mam odpowiedniej klawiatury. No to nieprawdą to jest i każdy może to sprawdzić, czytając na mojej stronie te komunikaty. Ja pisałem i przypomnę, że to mieszkanie, w którym mieszkam, w którym nagrywamy teraz te wszystkie pytania, nie było moją własnością. I W pewnym momencie dostałem od właściciela tego mieszkania, zresztą trochę zakłopotanego tą sytuacją, taką propozycję, że albo je wykupię, albo będę musiał się wyprowadzić. I to właśnie napisałem, także OKO press oczywiście naciąga swoich czytelników. Nie zadała sobie pani autorka trudu przeczytania tego, co ja napisałem, no i w związku z tym takie nieporozumienia. Myślę, że nie bezcelowe, dlatego że nie trudno się domyślić intencji OKO press, która chciała mnie przedstawić właśnie jako takiego szubrawca, naciągacza, oszusta i tak dalej. No, nie mogę im tego zabronić, bo muszę Państwu powiedzieć, że ja nie mam zaufania do jakiegokolwiek organu naszego państwa, a już do niezawisłych sądów w szczególności nie mam zaufania i jeśli bym tylko, jeśli tylko mogę ominąć szerokim łukiem niezawisłe sądy, to skwapliwie z takiej sytuacji korzystam. Proszę Państwa, na tym kończymy dzisiejszy cykiel. Mam nadzieję, że wkrótce się na następnym cykielu spotkamy, ale to już w przyszłym roku, w przyszłym roku dwa tysiące dwudziestym, w którym z całą pewnością czeka nas wiele niespodzianek.